Siemano, siemano, Glitch Expo Fortnite zostało PZTW. Kiedy jesteście na mapie, no to generalnie lecicie sobie tutaj, jak macie Tilted Towers, kod do mapy macie w opisie, lecicie sobie tutaj i w tym miejscu macie coś takiego. To sobie przeszukujecie. Tutaj macie timer, ale jeśli chcecie pominąć timer, to tu po prostu podchodzicie i wpisujecie 4897. Ja już sobie wpisałem ten kod i mam odblokowaną tą ścianę. Po pierwsze tutaj macie po prawej stronie łuk, ja już sobie go podniosłem i za strzelanie w te rzeczy dostajecie expa, jak i za przejechanie całego tego tutaj właśnie slajda. Obecnie mi się teraz nie wyświetla exp, ale jak z niego zejdziemy i wyjdziemy do lobby, to exp nam się zalicza. I jest to dosyć dużo expa, bo ludzie wbijają na tej mapie 500 koła expa, co jest bardzo, bardzo dużym wynikiem. No i co chwilę możecie w ten sposób jeździć na tym slajdzie i co chwilę zdobywać tego expa. No a oprócz tego macie tutaj po lewej stronie gifty, za które również dostajecie expa. Także korzystajcie z tej mapy, póki działa, bo naprawdę możecie sobie duże, duże ilości expa zdobyć. Ja akurat mam też zmniejszony poziom expa ze względu na to, że często robię glitche. Natomiast wy możecie mieć zwiększony poziom expa ze względu na to, że nie robicie jakoś często glitchy, bądź wbijacie mało poziomów. Dlatego ja mogę dostawać trochę mniej expa niż wy, a wy możecie dostawać więcej niż ja. Także bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Zostaw łapkę, zostaw suba. Cześć!